Zostaw pod tym filmem łapeczkę do góry, jeżeli ty już teraz chciałbyś mieć maksymalny poziom w sezonie 5 Fortnite'a. Siemano mordeczki, z tej strony hexo, w tym filmie przedstawię wam nowe, najlepsze mapy na wbijanie expa w trybie kreatywnym w sezonie 5. Także oczywiście oglądajcie ten film do końca, żeby żadnej z takowych mapek nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, a ja zapraszam was do oglądania. Więc przechodzimy do mapy numer 1. No i oczywiście wchodzimy sobie w tą oto lupkę, wpisujemy ten oto kodzik, no i odpalamy sobie tą mapkę. Najlepiej jeszcze dać oczywiście opcję gry prywatną, no i tak naprawdę w tym momencie po prostu sobie ją odpalamy. No i generalnie, moi drodzy, no to troszeczkę dawno nie było mapek na expa, także jeżeli chcecie je częściej, to zostawcie tutaj łapeczkę do góry, a my widzimy się na tej mapce. Okej, także na samym początku po wejściu na takową mapę, tak jak widzicie, mamy tam budkę do przebierania. Także generalnie podbiegamy sobie pod nią, no i właśnie w tym oto momencie koło tej budki tańczymy dowolną emotkę. No i w tym momencie troszeczkę tutaj się cofamy i musimy tutaj odczekać licznik czasowy. No i oczywiście musimy tutaj odczekać ten czas ze względu na to, że po odczekaniu od 10 do 15 minut oczywiście dostajemy o wiele więcej expa, także widzimy się dosłownie za chwilę. Więc po odczekaniu tych 15 minut wpisujemy tutaj kodzik 811, no i kiedy go wpiszemy, no to klikamy sobie tutaj, czyli Confirm Reset Unlock, no i w tym oto momencie, tak jak widzicie, odblokowaliśmy sekret, klikamy sobie tutaj Start AFK XP, no i przy okazji bierzemy sobie grapplera. Następnie przechodzimy do sekretnej strefy i tutaj zaczynamy sobie całą zabawę z przyciskami, czyli idziemy sobie tutaj na górę i dokładnie przed nami mamy pierwszy przycisk, który da nam dodatkowego expa. Kolejny znajduje się dokładnie tutaj, czyli praktycznie obok, więc sobie też go klikamy. Następnie, moi drodzy, obracamy się i idziemy dokładnie tutaj i w tym oto miejscu koło właśnie tego czegoś znajduje się Secret XP. Teraz idziemy do kolejnego przycisku, no i musimy tutaj obejść akurat właśnie cały ten domek, także idziemy tutaj. Następnie idziemy sobie tutaj i wchodzimy tymi drzwiami do środka i praktycznie od razu naprzeciwko mamy Secret XP. No i w tym oto momencie idziemy jeszcze na ten domek, idziemy na jego właśnie górę, czyli dokładnie w to oto miejsce i tutaj mamy kolejnego sekretnego expa. Teraz znowu wracamy w to samo miejsce, czyli dokładnie tutaj. I w tym oto miejscu klikamy jeszcze sobie przycisk dokładnie tutaj, następnie idziemy tutaj i na górze mamy kolejny przycisk, tutaj mamy jeszcze jeden i idziemy sobie właśnie do strefy awkowania, czyli dokładnie tu gdzieś powinniśmy mieć właśnie taki przycisk, który nas do tej strefy przeniesie. No i jest on dokładnie w miejscu tym. No i tutaj sobie awczymy i tak jak widzicie dostajemy cały czas expa, także według mnie mapa jak najbardziej spoko, no i jak najbardziej każdemu oczywiście tą mapkę polecam.
No bo tak jak widzicie, 142 tysiące expa w naprawdę całkiem szybkim czasie, także myślę, że mega spoko. Także teraz przechodzimy do drugiej mapy, no i oczywiście po raz kolejny wchodzimy tam, gdzie zawsze, wpisujemy ten oto kodzik, no i mamy taką oto mapkę, także sobie generalnie ją odpalamy. No i tutaj akurat na tej mapie nie trzeba czekać żadnego czasu, ale oczywiście jak odczekacie od tych 10 do 15 minut, wtedy tego expa dostaniecie o wiele więcej, ale tutaj to już zależy tylko od was, czy będziecie czekali, czy też nie. Ok, także na samym początku po wejściu na takową mapę idziemy sobie tutaj do lewego rogu i tutaj powinniśmy mieć taki oto przycisk, także go klikamy. Tak jak widzicie, zaczynamy dostawać expa i przechodzimy do tego całego jakże wspaniałego tutaj błędu, ponieważ no jest tutaj troszeczkę do budowania. Idziemy sobie na niebieską rampę i tutaj budujemy sobie właśnie, moi drodzy, coś takiego jak jedna podłoga. Następnie tutaj właśnie coś takiego, tutaj 7 ramp do góry, czyli raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7. Następnie stawiamy jedną podłogę, jedną rampę, przy okazji jedną podłogę i jedną rampę i gdzieś tu powinniśmy mieć właśnie nasz pierwszy przycisk z expem i jest on dokładnie tutaj, także no trochę tego trzeba zbudować, ale odbieramy naszego pierwszego expa bez żadnego czekania. Przechodzimy dalej, kolejny exp znajduje się dokładnie przy tej oto tablicy, czyli no generalnie tutaj. No i tutaj budujemy sobie właśnie następującą rzecz, czyli 4 rampy do góry, czyli raz, dwa, trzy, 4. Następnie 5 podłóg przed siebie, czyli raz, dwa, 3, 4, 5. No i przy okazji tutaj budujemy jeszcze 3 właśnie w tą stronę i tu mamy kolejny przycisk. No i w tym momencie, no tak jak widzicie, dostajemy już nieco więcej expa, mimo tego, że ja już dzisiaj trochę tych mapek testowałem, a tak czy siak tutaj bynajmniej nie musicie czekać, także myślę, że całkiem spoko. Kolejny przycisk znajduje się w dość ciekawym miejscu, czyli dokładnie tutaj musicie sobie w tym momencie zacząć budować na właśnie lewo od tej oto budki do zmieniania skinów i budujemy 10 ramp do góry, czyli 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, następnie 10, następnie jedna podłoga, tutaj budujemy jeszcze 3 właśnie rampy do góry i przy okazji, moi drodzy, budujemy sobie tutaj 6 właśnie podłóg, czyli 3, 4, 5 i 6. I tutaj powinniśmy mieć przycisk Get XP, także go odbieramy. No i od tego oto przycisku generalnie możemy się też zbudować pod dość ciekawą rzecz, ale dokładnie tutaj budujemy właśnie dwie rampy do góry. Tutaj budujemy 8 podłóg przed siebie, czyli raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7 i 8 i następnie jedną podłogę w tą stronę i tu powinniśmy mieć właśnie kolejny przycisk z expem. No i w tym oto momencie, tak jak widzicie, dostaliśmy już 6000, 7000 expa bez żadnego czekania, dosłownie w 2 minuty, także jest to naprawdę bardzo dobry wynik. No i teraz przechodzimy dalej. Ok, także teraz przechodzimy do ostatniej mapy. Po raz kolejny wchodzimy tam, gdzie zawsze, wpisujemy ten oto kodzik i wszystkie te kodziki gdzieś będą w przypiętym komentarzu. No i tą mapę również odpalamy.
Ok, także po wejściu na takową mapę oczywiście idziemy sobie przed siebie, wychodzimy z tego tutaj niebieskiego boksa, no i generalnie musimy sobie polecieć dokładnie lotnią w to oto miejsce, czyli tutaj na prawo. Tutaj tańczymy dowolną emotkę gdzieś w tym miejscu, no i w tym miejscu właśnie powinniśmy mieć taki oto przycisk. No i tutaj niestety, ale musimy odczekać 15 minut, no ale oczywiście dzięki temu dostaniemy więcej expa. Ok, moi drodzy, także po odczekaniu całego tego licznika wpisujemy sobie tutaj kodzik 2, 9, 4, 6 i kiedy wpiszemy ten kodzik, klikamy sobie ten przycisk, no i w tym oto momencie jesteśmy tutaj, mamy oczywiście expa, bierzemy sobie plecak i idziemy na właśnie tą wyspę, która jest przed nami. Tak jak tutaj widzicie, jest to naprawdę całkiem fajnie wykonane, ale to tutaj właśnie nie zachwycamy się wykonaniem, tylko idziemy właśnie dokonywać tutaj tak zwanego znajdowania przycisków i dokładnie na tej wyspie w sumie będzie się w większości rzeczy działo. No to idziemy sobie do tego domku i tutaj będzie pierwszy przycisk, także sobie tutaj podlatujemy szybciutko jetpackiem i dokładnie tutaj na właśnie tym małym tutaj skraweczku mamy przycisk z expem. Przechodząc dalej, wracamy na tą samą wyspę. Tak naprawdę, no jak już mówiłem, wszystkie, że tak powiem, rzeczy będą się głównie wywodziły z tej wyspy. Jest to chyba najlepsza mapa w tym filmie, ze względu na to, ile jest przycisków i przy okazji przez samą końcówkę, a to zaraz zobaczycie. Kolejny przycisk jest dokładnie tutaj, czyli jak sobie pójdziecie, to od tego skrawka macie to tak na ukos i tutaj mamy takiego rodzaju właśnie hydrant, także oczywiście go sobie tutaj odbieramy, tutaj mamy przycisk. Następnie, no znowu wracamy w to samo miejsce, czyli właśnie do tej wyspy, no jak już mówiłem, w większości rzeczy właśnie w tej wyspie po prostu będzie robione, także idziemy sobie znowu tutaj, mamy już 50 tysięcy expa na liczniku, a to dopiero początek, więc przechodzimy dalej i idziemy tak naprawdę za wyspę, która jest za tym hydrantem, czyli no, idziemy tu, gdzie byliśmy przed chwilą i tak jak widzicie, moi drodzy, tutaj za tą wyspą, no musimy po prostu wejść na tą wyspę, która jest tutaj. Także tutaj macie takiego rodzaju parkour, ale możecie sobie też to przelecieć generalnie jetpackiem, no każdy może to zrobić tak naprawdę jak chce. Także dobra, idziemy sobie tutaj, mamy tutaj takie właśnie zniszczone auto i tu mamy kolejny przycisk, także go odbieramy. Tutaj mamy w ogóle takie bardzo fajne smoki, ale to taki detal na tej mapie, także mniejsza w to akurat. No i przechodzimy do kolejnego przycisku na właśnie tej wspaniałej jakże mapce i kolejny właśnie wspaniały przycisk znajduje się właśnie na wyspie, która jest po stronie prawej. Także idziemy sobie dokładnie do strony prawej i generalnie no to już mamy 70 tysięcy. Idziemy do prawej strony, czyli dokładnie tutaj i tutaj będzie kolejny właśnie przycisk, który sobie zaraz odbierzemy. Tylko że najpierw musimy się dostać na właśnie tą wyspę i tutaj, moi drodzy, idziemy sobie dokładnie na ten oto domek, który się tutaj znajduje. Także sobie tutaj podchodzimy i tutaj mamy właśnie takie oto łóżko, które daje nam generalnie expa. Także je odbieramy. No i w tym momencie generalnie właśnie odebraliśmy wszystkie przyciski na tej mapie i idziemy do czegoś bardzo fajnego, czyli farmy expa. Już wam pokazuję, o co tutaj chodzi. Także Musimy iść sobie znowu na tą wyspę środkową i na tej środkowej wyspie dokładnie pod wchodzimy sobie, czyli do tej kopalni, która się tutaj znajduje. No i w tej oto kopalni idziemy sobie na sam jej koniec i na samym jej końcu tutaj mamy przycisk farm, także idziemy i tak jak widzicie mamy taką oto farmę i generalnie tak jak widzicie tutaj dostaję w tym momencie jeszcze więcej expa, mogę sobie go właśnie w ten sposób nabijać. Także mapa według mnie, jak już mówiłem, jedna z lepszych, bo mamy na przykład tą farmę, no są to naprawdę mega spoko, także no tak jak widzicie tutaj możemy sobie dofarmić tego expa, także bez żadnego problemu. No i co, to by było generalnie na tyle, jeśli chodzi o ten odcineczek. Mam nadzieję, że ten wam się spodobał. Jeżeli chcecie więcej mapek na expa, zostawcie tu łapeczkę do góry, a my widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się i cześć!